Cześć wszystkim! Rumi, kochamy cię! Huntrix to moja ulubiona grupa. Ja chyba umrę ze szczęścia. Rumi, Rumi! Podpisz moją lalkę! O, jest piękna. Proszę bardzo. Rumi, Rumi! Podpisz! Hej, Rumi! Cześć!
Mm.
O, cześć, Jinu! Podpisz! Saja Boys! Hej, Rumi! Jesteśmy twoimi fanami, Jinu! Uspokójcie się, uspokójcie, ludzie. Wystarczy dla wszystkich. Rumi? O, cześć! Rumi, narysowałem cię! Podpiszesz? Oczywiście. A co tam robi Jinu? Ups, co przed chwilą podpisałam? Jesteś aresztowana. Dziękuję. Rumi? Hej! Co tu się wyrabia? Jinu? Pomocy! Czekaj! Czy mogę zrobić selfie? Tylko jedno zdjęcie. Hej, Rumi, czekaj! Oto jesteśmy. Oddaj broń. No dobrze. Oddaj całą broń. Dobra. Zadowolony. Teraz zdjęcie. Przytrzymaj znak. Poważnie, to nie jest sesja zdjęciowa. Przestań pozować. No dobra. To beznadziejny przypadek. Oto twój strój. To? To w ogóle nie jest mój styl. To pasuje tobie. Odpowiesz za to. Więźniu, dlaczego nie jesteś w celi? Usiądź tutaj i nie wychodź. Cześć. Więc który z was jest więźniem? Nie! Siedź tu. Przepraszam, proszę pana. Wiem, że się pomyliłem. Proszę bardzo, mój skarbie. Wszędzie cię szukałem. Na co się patrzysz? Na nic. Trzymaj k-popowy nosek z dala od moich spraw. A co to za klaun?
Yeah. Yeah. Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know.
Cześć.
Swagger like a comet, burning the floor.
Potrzebujesz czegoś? Potrzebuję pomocy policji. Zdarzyła się tragedia. Pomóż mi. Na czym polega problem? To koszmar. Brakuje mi mojego... mojego... Y, kaktusa. Mój najlepszy przyjaciel jest moją rodziną. Znajdź go. Minutkę.
O, klucze. Dokładnie tego potrzebowałem. Przyprowadź do mnie wszystkich więźniów z kaktusem. Eee, niech dotkną kolce. Co za dziwny eksperyment. Nieźle, Rumi. Pospiesz się. Teraz ty, numer dwa. No dobra. Tak, udało się. Doskonale. E, numer trzy. No już! Ups. Nikt mi nie ucieknie. Wracaj do celi. Ugh. Wywietrznik. To może zadziałać. Mam świetny pomysł. Ruszajcie, moje karaluszki. Jesteście wolne. Biegiem. O nie! Pilne wezwanie! Zwalczanie szkodników. Mam karalucha na twarzy. Zrób coś. Nie przejdzie obok mnie ani jeden karaluch. Nienawidzę karaluchów. Psst, to dla ciebie. A, rozumiem. Gotowy? Wstrzymaj oddech. Nie, nie, nie! Oto on, główny karaluch. Co? No dalej, udawaj ze mną. Omdlenie. A, jasne. O, gorąco. Aha, wiedziałem. Stój, ten karaluch jest mój. Cześć. Nigdzie nie pójdziesz. Gdzie? Pa. Co mam zrobić? Mogę się przedostać. Ta? Hej, stój. Mam pomysł. Może zamienimy się ubraniami. Wchodzisz w to? Wchodzę w to. Siedź cicho. A kto to jest? Siema. Zniknął mi portfel. Może ktoś go ukradł. To co, pomożesz? Widziałem cię gdzieś. Na plakacie poszukiwanych. E, nie, nie, to był błąd. Ja już sobie pójdę. Nie będę przeszkadzał. Pa. Hej, możesz mi pomóc? Nie jesteś w nastroju na rozmowy, co?
Okay.
No dobra. Będziemy musieli użyć siły. Niespodzianka! Cie, to mój rozmiar.
Yes.
Proszę pana, przyszedłem na zmianę. Nowy jesteś. Super. To teraz sprzątaj. Tak, proszę pana. O, znalazłeś moją ładowarę.
To jest z temu, jest zepsuta. Dobra robota, nowy. Stój! Wyrzuć też moje śmieci. Nie, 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 to ja. Uspokój się, to ja, Jinu. Nie, to nie wszystko, wyrzuć to. To tyle, mam dość. Jestem boski, a nie jestem dozorcą. Jinu, a... Ups, wybacz mi. Jak ja mam się wydostać? Może po prostu ucieknę? Nic nie działa. Ech, niech mi ktoś pomoże. No dobra, idę tam. Muszę to zapisać, żeby się nie zgubić. <laughs> Dobrze, że jestem taki sprytny. Skręć tutaj, zapiszę to. No dobra, czołgajmy się dalej. Tu jest! Rumi, tu jestem! Co robi strażnik? Ładuje się? Świetnie. Wyjdziemy przez wentylację. Czekaj, muszę kogoś zostawić na swoim miejscu. Naprawdę to przemyślałam. A teraz za mną. No dobra. Ale tu jest gorąco.
Okay.
Weź chusteczkę. Dzięki, jesteś taki miły. Nie zgubimy się tutaj, prawda? Spoko, zapisałem wszystko na chustę. Ups. Spokojnie, jestem pewien, że mamy iść tam. Czołgaj się za mną. A teraz y, gdzie? Tam? Nie, prosto. Tędy. Jesteś pewien? A teraz gdzie? Tam. Czy my już tu nie byliśmy? Nie? Czołgajmy się prosto. A może my... Tak, wyszliśmy. Co? Znowu jesteśmy w celi? Upsik. Tylko nie to. Znowu jesteśmy w więzieniu. Jestem naładowany w stu procentach. To była dobra drzemka. Czolsu, to pilne! Słucham, szefie. Przynieś mi nowych, jak najszybciej. Rozumiem, szefie. A oto nowi gracze. Ekstra. Mam dla was wieści. Jesteście wolni. Poważnie, gdzie jest haczyk? Czy to prawda? Witamy w grze.
Więc co mamy zrobić? To znowu on! Przygotujcie się do zabawy. Cicho, nie ruszaj się. Zielone światło, czerwone światło. Zatańczymy? Świetny pomysł.
Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Yeah.
Co? Gdzie są wszyscy? Głupi K-pop. Następna gra. No dobrze. Tutaj. Dzięki. To zajmie zbyt długo. Znam lepszy sposób. Siła mojego głosu. O, świetny pomysł. La la la. Mój rejestrator głosu. O, zadziałało. No dobra, następna gra. Co to jest? Mamy skakać. Boję się. Chyba zepsuł im się system. Wygraliśmy. O nie, znowu jesteśmy w więzieniu? Mam cię. Nigdy cię nie wypuszczę, Rumi. Co jest na tej jego tablicy? Ja? Dlaczego tak mnie nienawidzisz? No dobra, mogę to zrobić. Dzień dobry. Zamierzasz śpiewać? Zrób to już. Tak, jasne. Już zaczynam. Z drogi, Pinokio. Witaj, świecie. Jestem Rumi. Brawo, brawo! Dostajesz dziesięć na dziesięć punktów. Dzięki, wielkie dzięki. Odpowiesz za to. Dlatego cię nienawidzę. O nie, proszę, wybacz mi. Nie potrafię i nie zrobię tego. Mam pewien pomysł. W ramach przeprosin mogę zaoferować bilety na nasz koncert. Wow! A przy okazji jest już za godzinę. Muszę śpiewać. Mogę iść. Proszę. Nie. Nie, jesteś bez serca. No dobrze. O, ktoś dzwoni. To Rumi. Dziewczyny, nie będę mogła przyjść na koncert. Przepraszam. Co? O nie, to źle. Przepraszam. Mogę prosić o autograf? Proszę.